Minus 90, 45. Może nogу obciąć?
Co? No jak to? Gdzie?
Nie zwracaj uwagi, ja tak warianty rozważam. Drogi mój, wszystkie problemy to u ciebie w głowie.
Co? Gdzie? W głowie?
Da łeb taki masz!
Kasieńko, co ty tu robisz? Trzy pokoje niesprzątnięte, a ty tu rżniesz lekarza. Do sprzątania jazda, dziewczyno! Do sprzątania. Okulary proszę zostawić. Pana bardzo przepraszam, to nasza sprzątaczka.
Ty, facet, ale ciachu o taku masz!
Panie doktorze, ja głowy sobie nie dam obciąć! Nie dam!
O ty po pacjencie. Aha. O, artysta, co? 85 lat i jeszcze scena, piwnica.
Czerwone jagody spadają do wody, że nie mam urody. Urodo, urodo, żebym ja cię miała, wybrałabym chłopca, jakiego bym chciała. Urodo, urodo, żebym ja cię miała, wybrałabym chłopca, jakiego bym chciała. Choć urody nie mam, o to się nie troszczę wszystkim, urodziwym wcale nie zazdroszczę, bo ta urodziwa nie jest pracowita, czy to gospodyni, panna, czy kobieta. Bo ta urodziwa nie jest pracowita, czy to gospodyni, panna, czy kobieta.
Raz mi matuś rzekła: córuś moja droga, przecież masz majątek, po co ci uroda? Inni bez majątku, lecz mają urodę, tam się chłopcy schodzą jak w las po jagodę. Inne bez majątku, lecz mają urodę, tam się chłopcy schodzą jak w las po jagodę. Stworzył Pan Bóg raka, żeby tyłem chodził, stworzył i chłopaka, żeby panny zwodził, stworzył i kukułkę, żeby wciąż kukała, stworzył i dziewczynę, żeby buzi dała. Stworzył i kukułkę, żeby wciąż kukała, stworzył i dziewczynę, żeby buzi dała. La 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 la. Stworzył i dziewczynę, żeby buzi dała. Dziękuję.
I jeszcze coś, ale o tym siadam.
Okej.
O, dzień dobry. Czy pan doktor Pancernik? Nie. Nie wyrzucić i Z wstawić. A, pan doktor Pazernik, tak. Dzień dobry, panie doktorze. No. Czy pan poznaje, kto dzwonił? Poznaje pan, no miło mi. Panie doktorze, a czy pan jeszcze przyjmuje? Aha, przyjmuje, dopóki pan żyje, to przyjmuje i będzie pan przyjmował, tak? No to cieszy mnie to. Wie pan, bo ja z tą swoją sprawą, tak, z kolanem tym potłuczonym, no. No ciężko, tak, tak. Nie da się zrobić? Aha, jak się da, to się da. Aha, a jak się nie da, to się nie da, tak? No to, <laughs> panie doktorze, no to może się da, no. To się wtedy da. No, no, a z czym ja do pana muszę przyjść? Ze wszystkim. No mam tu, panie doktorze, mam białą, dużą kopertę, mam wszystkie tomografy, rezonansy i tam zdjęcia i tak dalej. Mam, mam. Nie musi być duża i biała?
Może być gruba i mała, tak? Albo gruba. No, to, <laughs> dobrze, panie doktorze. No, a w ogóle gdzie pan przyjmuje, no? W klinice pan przyjmuje, tak? No dobrze. A do której pan przyjmuje? A, do prawej. Dobrze, to już biegnę, lecę. Dziękuję.
To ja państwu też maleńki przerywnik rzucę. W niedzielę mąż źle się poczuł i żona mówi: patrz, jutro poniedziałek, idź do radiologa, bo może coś z sercem. Poszedł. Radiolog jego badał, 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 mówi: proszę pana, nie chcę pana truć żadnymi tabletkami, zastrzykami, kroplami. Proszę pana, normalnie pan sobie zajdzie, rano weźmie dobrą setkę, wypije i będzie pan spokojny. Nic pana nie będzie bolało. Poważnie? Tak, proszę pana. Poszedł zadowolony. W piątek lekarz idzie, patrzy, a jego pacjent od ściany do ściany. Tylko mówi: panie Antoni, co ja widzę? Pan przecież pijany. A co pan myśli, panie doktorze, ja tylko u pana się leczę?
Amigo, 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 como concerto. Buenos tardes.
O, miejsca są wolne. Oj, siadamy tu, siadamy, Franusiu.
Caramba.
Dziękuję, dziękuję, a dziękuję. Siadaj. Oj, wiesz, Franiu, jak dobrze, żeśmy się zdecydowali spędzić nasz miodowy miesiąc w Hiszpanii we dwoje.
Tak. Tak.
Tylko ty i ja. I więcej nikogo. Oj, wiesz, może po kieloneczku za nasz miodowy miesiąc.
Urlop, urlop.
A trzymaj tam. Aj. Wypijemy sobie po kropelce. O, a tam za nasz miodowy miesiąc. No, wiesz co, Franiu? No, za nasz miodowy miesiąc.
Gracias,
A nie trzeba leżать tam, gdzie ja chodzę, a to rozłożyłась na całą plażu.
Oj, a kukurydzu jeszcze nie nosili? Mam apetyt na kukurudzę.
Zosia!
Oj, Franiuś, jaki świat mały! A ja patrzę w biuro podróży, wasze nazwiska, wasze imiona, wasze zdjęcia i myślę, wy jesteście czy nie wy?
A ty to co, śledzisz nas, czy co?
A co ty sobie myślisz? Cały miesiąc was śledzić, a potem w luku bagażowym lecieć. Razem z wami. A gdzie my wcale jesteśmy?
Jak to gdzie? W Hiszpanii.
W Hiszpanii?
W ogóle my obchodzimy miesiąc miodowy.
Można pomyśleć, że u меня nie miodowy miesiąc. U меня też miodowy miesiąc.
A to niby z kim?
A o, z Wiktorem.
Mi no Wiktor, mi Hugo, ¿qué pasa?
Wiktor, potem pójdziesz kąpać się. Daj teraz porozmawiać z byłym.
La señora, ¿qué pasa?
Błagam, Wiktor, nie musisz być zazdrosny o byłego.
O, mamma mia.
Franiu, a nie zwracajmy na niej żadnej uwagi.
A nie zwracajcie na mnie żadnej uwagi.
Franiu, zrób mi lepiej zdjęcie na pamiątkę. Zrób mi. Franiu, kochany mój Franiu.
Kasieńka, jaka ty jesteś sexy.
A dziękuję, a dziękuję. Oj.
W teleranku była więcej seksualności. Powiedz im, Wiktor.
Mira Hugo, uno lato vitera maceta.
Prawda, Wiktor, prawda. Co by nie nałożyła, wszystko pasuje, jak świnie siodło.
Ból na sprincie takich porażek się nie nadrobi.
Tutaj widzieliśmy fajny moment, nie zwróciłaś uwagi, Beniu, jak ładnie jeździ na nartach Kala. To był trudny moment, taki na granicy wywrotki, ale sobie świetnie poradziła na tych wąziutkich nartkach.
Dzisiaj są łatwiejsze narty niż wczoraj. Dzisiaj są